Witamy Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, rząd Mateusza Morawieckiego rozpoczyna swoje funkcjonowanie od podnoszenia podatków, w tym wypadku podatku akcyzowego. I proszę nie łudzić się faktem, że jest to walka, ze zdro- walka z zagrożeniami, jakie, niesie, jakie niosą używki. Absolutnie. Za tym nie idą konkretne działania profilaktyczne czy edukacyjne. To jest bezpośrednie sięganie do kieszeni Polaków, konsumentów, ale też handlowców i przedsiębiorców. Szanowni Państwo, podniesienie akcyzy to jest wzrost cen tych produktów, a wzrost cen to spadek przede wszystkim obrotu, ale to także wzrost szarej, wzrost szarej strefy. Wiem o tym doskonale, ponieważ pochodzę z, z województwa, które, zachodnio, które ostatnio boryka się z tym problemem, czyli z województwa lubelskiego. Szanowni Państwo, już dziś małe i średnie sklepy mają problem z utrzymaniem się. Już dziś mam tutaj przed sobą pisma polskich sklepów, które borykają się z tym, co będzie, co planuje rząd, czyli z zapowiedziami od nowego roku. Rząd okłada przedsiębiorców batami w postaci podatków, wzrostu cen, ale też innych kosztów. Panie premierze, proszę w imieniu polskiego handlu, proszę w imieniu polskich przedsiębiorców, o których pan wczoraj tyle mówił, że tak bardzo panu zależy na małych i średnich polskich firmach, aby oszczędzić tym okładaniem batami polskiego handlu i polskich przedsiębiorców.
Szanowni Państwo, no mamy do czynienia ze skokowym wzrostem akcyzy, bo to jest dziesięcioprocentowy wzrost i nasze doświadczenia wskazują na to, że to rodzi poważne zagrożenia co do rozwoju szarej strefy. Nie tyle spadku konsumpcji, ile zmiany tych, którzy tą produkcję oferują. Ta szara strefa to zagrożenie tak naprawdę dla lokalnej produkcji, wobec tego dla zatrudnienia w tym sektorze, ale realnie oceniając sytuację i te doświadczenia z wcześniejszych okresów wskazują to dość wyraźnie, to także zagrożenia dla realizacji tego fiskalnego celu. A rząd no, wygląda na to, że przyjął ten cel fiskalny, czyli miliard siedemset milionów złotych właśnie jeśli jako dochód budżetowy. Te zagrożenia potęguje chociażby to, że rosną też ceny surowców, rosną ceny wody, ceny energii, rosną też obciążenia przedsiębiorców podatkowe, rośnie, rosną także koszty pracy. To potęguje to zagrożenie związane z rozwojem szarej strefy, bo będzie to ewidentnie zachęta do tego, aby w tą szarą strefę uciekać. Nie możemy poprzeć takiego projektu, zwłaszcza, że tak jak zauważyła koleżanka, no brakuje tej drugiej strony medalu. Nie wystarczy podnosić ceny, żeby ograniczyć konsumpcję dóbr niepożądanych, jakimi są alkohol i wyroby tytoniowe, papierosy na przykład. To trzeba także podejmować inne działania. Tych działań takiego programu rząd nie zdefiniował, nie pokazał także, jak tego typu działania chciałby finansować w oparciu o większe dochody z akcyzy. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.